Agnieszka Warchulska, absolwentka Warszawskiej Akademii Teatralnej, to postać niezwykle interesująca i wielowymiarowa w polskim krajobrazie artystycznym. Jej kariera zyskała rozpęd w czasie studiów, kiedy to w roku 1996 dołączyła do zespołu Teatru Ateneum imienia Stefana Jaracza w Warszawie. To właśnie wtedy zadebiutowała w filmie, wcielając się w postać dyrektorki szkoły w obrazie Cwał, który pozwolił jej zaistnieć w świadomości widzów. Po debiucie jej kariera szybko nabrała tempa. Już w latach 90. mogła pochwalić się rolami w produkcjach, które przyniosły jej sławę oraz uznanie, takich jak Pierwszy milion, gdzie zagrała Dominikę Lewicką, Dług, jako Jola oraz Prawo Ojca, w której wcieliła się w żonę Korda. Mimo licznych sukcesów filmowych, wielu widzów nadal kojarzy Agnieszkę głównie z jej występów w serialach telewizyjnych, gdzie w latach 2000 zdobyła status jednej z najpopularniejszych aktorek. Wśród jej najbardziej pamiętnych ról w telewizji należy wymienić długoletnie wcielenie Alicji Schmidt w serialu M jak miłość, który zdobył serca milionów Polaków. Do jej aktorskiego dorobku zalicza się również charakterystyczne występy w Na dobre i na złe, Na wspólnej, Komisarzu Aleksie oraz Ojcu Mateuszu, a także w Barwach szczęścia. W życiu prywatnym Agnieszka Warchulska od ponad 20 lat jest żoną aktora Przemysława Sadowskiego. Para poznała się w trakcie pracy nad filmem Pierwszy milion, ale ich uczucie rozkwitło 2 lata później, podczas prób do sztuki Japes w Teatrze Prezentacje. W rozmowie z Dzień Dobry TVN Agnieszka wspomniała o tym, jak nie planowała ich miłości, a wszystko zadziało się naturalnie. Przemysław miał wówczas inne plany związane z dubbingiem, a ona znalazła się w zespole aktorskim, co umożliwiło ich bliższe poznanie. Para zawarła związek małżeński w roku 2004, a niedługo potem powitali na świecie swojego pierwszego syna, Jana, urodzonego w roku 2005. Przez kolejnych 6 lat, aż do narodzin drugiego syna, Franciszka, małżonkowie cierpliwie czekali na powiększenie rodziny. Warto zaznaczyć, że Warchulska i Sadowski są uważani za jedną z najszczęśliwszych par w polskim showbiznesie, a oboje często dzielą się swoją miłością oraz wzajemnym wsparciem z mediami. Przemysław w wywiadzie dla magazynu VIP podkreślił wagę wzajemnego zrozumienia i akceptacji w związku. Twierdzi, że nawet jeśli przeżywają trudne chwile, to uczucie, które ich łączy, jest silniejsze od wzlotów i upadków, a ich relacja oparta jest na akceptacji wad i niedoskonałości ludzkiej natury. Agnieszka Warchulska, nie tylko jako utalentowana aktorka, ale również jako matka i partnerka, pokazuje, jak ważne jest zrozumienie i współpraca w relacjach międzyludzkich. Jej historia jest inspiracją dla wielu, na dowód, że miłość potrafi przetrwać wszelkie przeciwności.